Dość nazywania tego rozrywką. Te kłótnie obnażają kulturę, która wymieniła wartości na próżność, służbę na autopromocję, a dzieło na hałas. Podczas gdy rodziny próbują uczyć dyscypliny i szacunku, telewizja i media społecznościowe nagradzają ego, aluzje i moralizowanie na pokaz. Ten materiał nikogo nie celebruje. Demontuje cyrk i pokazuje, jak wygrywać zaczęło znaczyć krzyczeć głośniej, a nie robić lepiej. Zaczynamy. Kinga Rusin versus Joanna Krupa. Rywalizacja, która od lat karmi tabloidy, ale niewiele wnosi do kultury. Z jednej strony aktywizm wysokiego tonu i moralizatorskie posty Kingi Rusin, z drugiej celebrycki blichtr Joanny Krupy z kariery reality show. Dla odbiorcy konserwatywnego to konflikt dwóch marek, nie dwóch idei. Głośne kampanie, pozowane sesje, internetowe przytyki i udawane pojednania. Wszystko to kręci się wokół autopromocji. Sprawy poważne jak etyka w showbiznesie, ochrona zwierząt czy odpowiedzialność za słowo często są sprowadzane do haseł i estetyki. Zamiast rzetelnej pracy i skromności dostajemy rywalizację na lajki i cytaty. Młodszym widzom daje to fatalny przykład. Ważniejsze jest, by błyszczeć, niż by służyć dobru wspólnemu. Gdyby obie panie odłożyły kamery i zrobiły długofalowy, cichy projekt społeczny, bez fleszy i sponsorów, można by mówić o zmianie. Na razie to tylko pojedynek wizerunków. Kinga Rusin versus Małgorzata Rozenek-Majdan. Tu ścierają się dwa typy telewizji: moralna wyższość i marketingowy lifestyle. Rusin lubi pouczać, Rozenek sprzedaje formaty i styl życia. Efekt? W sieci widać obrażone notki, obserwacje i niewinne aluzje, a w programach uprzejmość na pokaz. Dla widza ceniącego umiar i spójność życiową to męczące. Sprawy ważne, rodzina, wychowanie, ekologia, stają się narzędziem do budowania zasięgów. Zamiast dowodów konsekwencji, na przykład pracy poza kamerą, realnych wyrzeczeń, widzimy eventy i opowieści PR-owe. Konserwatywny odbiorca ma prawo oczekiwać od twarzy telewizji czegoś więcej niż autoprezentacji, rzetelności, pokory i szacunku dla widza. Ta rywalizacja uczy, że wygrywa ten, kto głośniej krzyczy i zręczniej zarządza wizerunkiem. Telewizja, która ma ambicje wychowywać, powinna żądać standardów wyższych niż wojny na Instagramie. Tu dominuje pozór, a treść ustępuje miejsca promocji. Doda, Dorota Rabczewska versus Edyta Górniak. Dwie diwy, które mogłyby wspólnie zapełniać salę i budować dorobek polskiej piosenki, wolą wojnę na ego. Doda stawia na prowokacje i ostre riposty. Górniak na patos i mit wielkiej interpretatorki.
Dla konserwatywnego widza to zmęczony schemat, rywalizacja na kto ważniejszy, zamiast pracy nad repertuarem i kulturą słowa. Media oczywiście podkręcają konflikt porównaniami skali głosu, insynuacjami i wywiadami na granicy. Tyle, że po latach trudno wskazać trwały efekt artystyczny tej potyczki poza kolejnymi nagłówkami. Zamiast pokory wobec publiczności i wdzięczności za możliwość śpiewania, mamy pojedynki o tron, którym nikt nie zarządza mądrzej. Gdyby obie postawiły na solidne, klasyczne projekty, nagrane bez fajerwerków PR, dałyby przykład młodszym. Talent to praca i charakter, nie tylko krzykliwość. Na razie króluje hałas, a kultura realnie nie zyskuje. Edyta Górniak versus Justyna Steczkowska. Pojedynek dwóch liderek wysokiej sceny pop, który od lat bardziej przypomina konkurs próżności niż spór o jakość. Górniak buduje wizerunek natchnionej interpretatorki, Steczkowska, artystki eksperymentującej i ponad gatunkami. W praktyce często kończy się to tym samym. Aluzje w wywiadach, mądre frazy o standardach sztuki i subtelne przytyki, które mają rozgrzać tabloidy. Dla widza konserwatywnego, ceniącego pokorę wobec publiczności, to rozczarowujące. Zamiast wspólnego projektu, który uhonorowałby polski repertuar i tradycję, dostajemy kolejną falę porównań i przepychanek o pierwszeństwo. Młodzi artyści potrzebują wzorca, dyscypliny, pracy u podstaw, szacunku dla sceny, a nie lekcji autopromocji. Gdyby obie panie na rok wyłączyły media społecznościowe i nagrały porządny album z klasyką, w ciszy, bez zajawki i sztucznego hype'u, miałyby szansę przejść do historii czymś więcej niż migawkami z programów i gal. Na razie to spór o tron, którego nikt nie potrzebuje. Doda, Dorota Rabczewska versus Agnieszka Szulim, Woźniak Starak. Konflikt celebrytki z dziennikarką rozrywkową stał się szkolnym przykładem, jak łatwo przerobić spór o słowa w ciągnącą się latami sagę sądowo-tabloidową. Wolność słowa jest fundamentalna, ale równie fundamentalna jest odpowiedzialność za słowo po obu stronach kamery. Zamiast chłodnego sprostowania i cywilizowanego dialogu mieliśmy eskalację emocji, roszczeń, replik i rewanżu. Efekt wychowawczy? Marny. Dla widowni przywiązanej do etosu pracy i dobrych manier to sygnał, że sława bywa ważniejsza niż powściągliwość, a prywatne zatargi można bezkarnie zamieniać w widowisko. Media cieszą się z klikalności, ale kultura dyskusji leci w dół. Najgorsze, że w tym zgiełku ginie sens. Granica między rzetelną krytyką a plotką, między ochroną dobrego imienia a marketingiem oburzenia. Ten spór nie podniósł standardów. Przeciwnie, utwierdził wielu w przekonaniu, że show biznes żyje z awantur, a nie z pracy nad wartością. Dorota Wysocka-Schnepf versus Krzysztof Stanowski.
Zderzenie dwóch modeli komunikacji. Dziennikarstwo instytucjonalne kontra gwałtowny, YouTube'owy styl mówienia prawdy. W teorii spór o standardy może oczyszczać życie publiczne. W praktyce zbyt często zamienia się w okopową wojnę na etykietki, ironię i odcinki reakcji na reakcję. Odbiorca konserwatywny oczekuje czegoś prostego: faktów, źródeł, przyznawania się do błędów i proporcji w ocenie. Gdy obie strony idą w performance, a mniej w rzemiosło, przegrywa zaufanie do mediów jako takich. Nie chodzi o to, kto kogo ogra w sieci, lecz kto dostarczy rzetelnej informacji bez pogardy dla inaczej myślących. Tymczasem widzimy, jak publicystyka staje się rozrywką, a temperatura zastępuje argument. Dobrze byłoby zobaczyć pojedynek na dokumenty, a nie na miny. Audyt źródeł, spokojne debaty, korekty, przeprosiny tam, gdzie trzeba. To by uczyło młodych zawodu. Obecny format uczy tylko jednego, że głośniej często znaczy skuteczniej. Krzysztof Stanowski versus Natalia Janoszek. Spór pokazowy dla epoki ekspozycji w sieci. Z jednej strony ostry, bezkompromisowy komentator, z drugiej celebrytka budująca wizerunek poprzez medialne opowieści. Dla widza konserwatywnego to lekcja, jak krucha bywa sława bez twardych osiągnięć i jak łatwo zamienić krytykę w polowanie na kliknięcia. Oczekujemy prostych standardów, dowodów, źródeł, chłodnego języka zamiast emocji. Tymczasem obie strony korzystają z teatru oburzenia, publiczne demaskacje, riposty, oświadczenia. Zamiast cichego wyjaśnienia faktów mamy serial na YouTube. Skutek? Utrwalenie przekonania, że w polskiej popkulturze reputacja to waluta, którą dowolnie się pompuje i spuszcza z niej powietrze. Konserwatywny odbiorca chciałby jednego. Jeśli ktoś zawyża swoje zasługi, pokaż dokumenty. Jeśli ktoś oskarża, niech odpowiada przed sądem i bierze odpowiedzialność za słowo. Ten konflikt mógł podnieść normy, a stał się widowiskiem. Zamiast przywracać ład, potwierdza, że głośniej często wygrywa z prawdziwiej. Kuba Wojewódzki versus Małgorzata Rozenek-Majdan. Para emblematyczna dla mediów, w których cyniczny dowcip i autopromocja zastąpiły elementarną elegancję. Wojewódzki od lat żyje z zaczepki, Rozenek z nieustannej widoczności i monetyzowania wizerunku. Gdy dochodzi do zwarcia, poziom sporu bywa żenująco niski. Półironiczne docinki, insynuacje, ustawki w studiach. Widz konserwatywny, który w TV szuka kultury słowa i szacunku dla domowej widowni, dostaje lekcję odwrotną, że program ma nosić się skandalem, a nie treścią.
Rywalizacja nie dotyczy wartości, lecz zasięgów. Czy ktoś tu pracuje nad poziomem rozmowy publicznej? Trudno to dostrzec. Zamiast pokazać młodym, że sukces wymaga taktu, pracy i odpowiedzialności, serwuje się model kariery przez bezceremonialność. Ta wojna nie ma zwycięzców. Przegrywa obyczaj, przegrywa standard anteny, przegrywa widz, któremu wciska się konflikt jako substytut jakości. Jeśli telewizja ma wychowywać, powinna karać za brak klasy, a nie nagradzać za hałas. Kuba Wojewódzki versus Michał Wiśniewski. Zderzenie dwóch ikon epoki, w której większą walutą niż utwór bywa skandal. Wojewódzki, mistrz prowokacji studyjnej. Wiśniewski, muzyk, który przez lata częściej trafiał na czołówki z powodów obyczajowych niż artystycznych. Ich spór to w praktyce licytacja na ostre słowa i personalne szpilki. Konserwatywny widz ma prawo zapytać, gdzie tu miejsce na odpowiedzialność wobec młodszych, którzy patrzą. Zamiast rozmowy o muzyce, dorobku, pracy nad sobą, pojedynek ego i memów. Telewizja i portale ochoczo to podkręcają, bo konflikt niesie. Tyle, że nikt od tego nie mądrzeje. Nie uczymy się rzemiosła, lecz cwaniactwa medialnego. Jak przyłożyć, by zabolało i nabiło wyświetlenia. Gdyby panowie chcieli naprawdę wygrać, usiedliby bez kamer i pokazali pojednanie na warunkach powagi, wspólny koncert charytatywny, publiczne przeprosiny za przesadę, koncentrację na muzyce. Dzisiejszy format uczy jednak czego innego, że reputację buduje się krzykiem, a nie klasą. Maryla Rodowicz versus Kayah. Spór dwóch ikon polskiej piosenki, który mógł być piękną lekcją szacunku między pokoleniami, a bywał lekcją próżności. Rodowicz, symbol estrady, Kayah, gwiazda z zapleczem wytwórniczym i wpływami w popie. Zamiast mostów dostawaliśmy przytyki, fochy i medialne interpretacje, kto kogo pominął, nie docenił lub zlekceważył przy projektach i jubileuszach. Dla widza konserwatywnego rozczarowujące jest to, że tradycja i dorobek nie stały się punktem zgody, lecz pretekstem do gry o prestiż. Brakuje gestu prostoty, wspólnego koncertu z klasyką, bez autopromocji i politycznych dygresji. Kiedy artystki z taką pozycją zajmują się wizerunkową buchalterią, młodzi uczą się złej lekcji, że ważniejsze jest, czy mnie doceniono, niż służba repertuarowi i publiczności. Ten konflikt mógł zrodzić duet pomnik polskiej piosenki. Zamiast tego zbyt często widzieliśmy urażone ambicje. Kultura potrzebuje zgody na bazie wartości, nie kolejnej wojny o tron, którego nikt nie powinien rozstawiać. Sylwester Wardęga versus Friz, Boxdel, Dubiel. Przykład wojny influencerskiej, w której stawka to już nie idea, lecz zasięg i dominacja w ekosystemie YouTube. Wardęga, prowokator i tropiciel nadużyć, po drugiej stronie twórcy znani z agresywnej gry o uwagę.
Dla widza konserwatywnego całość odsłania smutny pejzaż. Kultura młodzieżowa, która uczy konfliktu zamiast charakteru. Oskarżenia, taśmy, lajwy, publiczne rozliczenia. Wszystko na oczach nastolatków. Mało pokory, mało odpowiedzialności, dużo teatru. Oczekiwalibyśmy jasnych reguł. Jeśli ktoś błądzi, poprawa i przeprosiny. Jeśli ktoś oskarża, dowody i chłodny język. Zamiast tego festiwal impulsów i próżności. Platformy premiują awanturę, więc awantura rośnie. Tymczasem internet mógł wychowywać, pokazywać warsztat, współpracę, dobroczynność bez fleszy. Ten konflikt uczy, że wygrywa, kto głośniej i dłużej nadaje. W porządku konserwatywnym wygrywa ten, kto pracuje nad sobą i wraca do zasad. I tego właśnie brakuje w tej historii najbardziej. Zostaw swój komentarz poniżej i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu powstanie kolejny odcinek z faktami, nie z plotkami.